Co? Postanowiłem, że nagram dla was podróbkę Brawl Stars, tak? To jest podróbka Brawl Stars, gra się nazywa Super Cats. I wiecie co? Mam tutaj w tej grze ponad 100 pucharków, a prawie każdy ją zainstalowuje, zagra jedną gierkę i już po prostu tego na telefonie nie ma. Często tutaj wywala z gry i ogólnie grafika jest do niczego. Wygląda po prostu, jakby stworzył to ktoś, kto w ogóle nigdy nie miał do czynienia właściwie z żadną grupą taką. No, na pewno stworzył to samemu, bo nie wiem, jeżeli chodzi o takie grupy tworzące gry, no to oni w zasadzie mają podzielonych, nie wiem, 4 grafików, 9 programów. Nie wiem, sam nie wiem, to ja mówię, ale tak myślę przynajmniej, że to tak jest, bo musi być więcej grafików niż jeden, tak, że no jakby to szybciej idzie, ale grafika jest lepsza, jakaś 3D, no i nie ma takich jak tutaj dziwnych tekstur, naprawdę jest to dziwne, ale zagrajmy na duet, no i zagramy skinem do Szelki, tak. Sami możecie zobaczyć, że mam tutaj 102 pucharki i nawet moja siostra w to gra <laughs> też, nie wiem jak. Problemem jest tutaj tylko jedno. Często wywala z gry i długo ładuje się to, bo w Brawlu to praktycznie zajmuje 2 sekundy, ale tutaj trzeba poczekać, aż graczom zechce się w to zagrać i zajmuje to no, troszkę zajmuje. Tak, z 15 sekund trzeba poczekać, aż dojdzie do tego momentu, no i wtedy już gra się uruchamia. Mam nadzieję, że nie będę miał lagów, bo czasem tak jest, że nie można zbierać tabletek na ból dupy. O, właśnie tego tutaj. Ale my możemy bez problemu to zbierać. Idę sobie po tą skrzyneczkę z tabletką na ból dupy. Boże. Dobra. Halo? Chyba mam lagi, wiecie? Mam lagi, bo nie mogę... I wywaliło mnie z gry. I o tym mówię, że to często wywala z gry. A więc nie polecam wam tej gry w ogóle. Ona jest do niczego. I nawet chyba sobie gierki nie zdążę, żeby zagrać, bo albo coś mi się dzieje z internetem, albo po prostu ta gra jest chora. Spróbujmy jeszcze raz. Wiecie, co jest najlepsze? Że nawet jeżeli ktoś nie jest waszym znajomym, to i tak wam się pokazuje, że on gra i możecie go zaprosić. Rozumiecie to? A więc no tutaj gracie sobie i może wam się pokazać tam Rusek, którego możecie zaprosić. Tak, tak w tej grze jest. Ja wiem, że to jest dziwne, ale no to nie może być spapugowane za Brawlem, bo to już by były jakieś podejrzenia. To jest po prostu podróbka, która jest dosłownie do niczego. Ale wiecie co? Na 20 subów, a mam ich obecnie 17. Ale w zasadzie nie wiem, kiedy ten film wrzucę, bo może już wtedy będę miał 20. Tak czy siak, wtedy będzie specjal na 20 subów. A specjalem będzie jakiś horrorek. No znowu mnie wywaliło z gry. Ja tu nie wytrzymam. A więc wiecie co? Nie będzie sensu grania. Dajcie mi chwilkę. Może zagramy naprawdę w normalnego Brawla. A więc słuchajcie... Co ja powiedziałam, bo nie wiem. A więc słuchajcie, włączamy prawdziwo... Matko. No, czy ja się w końcu nauczę mówić? Włączamy prawdziwego Brawla, nie żadną podróbkę. Tutaj jest samotna gwiazda, już mamy jednego Brawl Boxa. Co tu będzie Brawl Box? Proszę nie. Monety, które mi nie są do niczego potrzebne, ale jak są, no to bierzemy, nie? A co? Mają tu leżeć. No i właśnie tak jak mówię, planowałem za 30 gemów sobie kupić El Bruno Primo, ale była aktualizacja i co? Kosztuje z 80 gemów. No i... No i tyle. I w ogóle przesada z tym Barleyem. Po prostu tak samo ma pomocnik Bull, zobaczcie. To jest futbolista Bull i on jest czerwony, a pomocnik Bull jest taki sam, tylko że niebieski. To jest przesada, 2500. Tylko ja chyba tego Barleya kupię, bo nie mogę się zalogować na Supercell ID i to mnie bardzo wkurza, ale już nie będę się tak denerwował. Ale kupiłem sobie wczoraj, to było wczoraj, kupiłem sobie skina do Colta właśnie tego, znaczy tutaj już macie, to jest Rockman Colt, czy Rockstar Colt, już teraz nie wiem, Rockman Colt to jest, kiedyś to był Rockstar Colt, ale wiecie co, możemy sobie otworzyć tą skrzynkę tam, no openingu Wiecie co, no miałem parę skrzynek, ale zdecydowałem pootwierać i też to miałem nagrane, ale nic nie wyleciało. Miałem tylko ich chyba 7 czy tam ileś. Nic nie wyleciało, więc tego nie wrzuciłem, bo nie miałem po co, bo to by była jakaś nuda przecież. Ale zagrajmy sobie na solo. Jaka jest mapa? Taka. No Coltem na pewno nie. Ale wiecie co? Spróbujmy Rico, bo chciałbym na nim nabić 300 puszek, czyli 15 rangę i wbić 5000 puszek tutaj, bo no brakuje mi niemało, już mi miałem 83 tam, no i spadłem. Ja tak mam po prostu zawsze, ale spróbujmy. O, dobra. 10 na 10 i możemy zagrać w tą jedną z najlepszych gier na świecie, bo to jest chyba jedna z najlepszych gier na świecie ogólnie Brawl Stars. O nie! No, no, no. No, no. Ale Cuba wziąłem, nie? Ło, dwie, ale nie, no idzie El Primo! No chociaż jednego wezmę. Idź mi, idź mi dziadzie jeden, idź! Ryszard! Pomidorówkę zjeść! Ryszard! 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 Jest, dobra! Dobra. Udało się. 4 cuby, no nawet spoko. Nawet spoko. Dobra. Gdzie by teraz pójść? Nie wiem, czy nie siedzą w krzakach tutaj niektórzy. Może być tak, że siedzą w krzakach nadzwyczajnie. <gasps> Jeden ult, nie jednym ultem. Wiedziałam, że ktoś siedzi w krzaku. Ja to wiedziałem. Ja przeczuwałam, ale będą plusowe puszki. Jedna puszeczka wlatuje na konto. I 50. poziom doświadczenia, nie? Czy ja powiedziałam doświadczenia? Nie wiem, jak to jest, to przepraszam. Ale jest jakaś nowość w sklepie. Zobaczmy, co takiego nowego. Nie mów, że znowu nowe skiny. Gdzie to ja przesunąłem? Nie, nie będę tego przesuwać. Nie, nie sobie będzie tutaj. Coś w gwiezdnym sklepie? Bo jakaś nowość była, no to kłamną pewnie. Aha, tu jest nowość. Oferta poziomu 50. No ja na tą grę, no pieniędzy nie wydaję. I znowu jedna skrzynka, ale wiecie co? Może zrobimy krótko opening 10 skrzynek, ale jak nic nie wypadnie, to tego nie wrzucę. Jeżeli coś wypadnie, to wrzucę właśnie to na YouTube'a i będzie można zobaczyć, jak wypada Piperka chociażby.
Ale lepszy już jest Frank. Ale dobra, koniec gadania. Nie wiem, czy dalej grać Rico. Może na duo Rico. Może na duo Rico. No bo nie wiem, naprawdę zawsze nie lubię wybierać brawlerów. A to tak na serio, bo nigdy się nie wie, jakiego wybrać. I to jest trochę wkurzające, bo w końcu wyłączam telefon, bo nie wiem, kogo wziąć. No i na serio nie wiem, kogo wziąć, ale wezmę Szelkę. Moja siostra sobie ostatnio też kupiła właśnie tego skina. Wczoraj też to było. To było też wczoraj. No. Włączamy gierkę. Nie wiem, albo to jest ostatnia gierka, albo jeszcze jedno, no bo nie będę przesadzać z odcinkiem, nie wiem, ile on trwa, zresztą sprawdzę. 9 minut, no to nie, no. Jeszcze tam można. Wiecie co, bo wiecie, teraz jest ta szkoła i troszkę tego jest, bo zależy jeszcze, do której klasy się chodzi, bo na przykład ja w tym tygodniu mam 3 kartkówki, a za 2 tygodnie znowu mam 2 kartkówki. No, a więc no wiecie, klonowy Barley, okej. Nawet no to jest tak, że jakby, no na przykład jutro mam kartkówkę z geografii, to się dzisiaj będę musiał uczyć, bo się jeszcze w ogóle nic nie uczę, W ogóle, ale coś tam pamiętam. A więc wiecie, no. No ale nagrać też coś trzeba, bo nie można zrobić tak, tak jak kiedyś zrobiłem na starym kanale, ale zrobiłem to tylko dlatego, ponieważ no już nie mogłem nagrywać i ktoś mi aż napisał po prostu w komentarzu, nie było filmu 3 tygodnie, no i nie było nawet miesiąc, a więc no. No po prostu nie mogłem, ale też bym nie mógł tak tego zaniedbać, no bo tutaj trzeba tu dbać i u mnie dlatego filmy są po prostu codziennie, tak? Ale coś mnie tutaj laguje troszkę. I dlatego są co tydzień filmy w sobotę przeważnie, no i będą chyba tylko w sobotę. Będę starał się wrzucać tylko w sobotę. Chociaż nie wiem, może czasem jakiś film w piątek, może się uda w tygodniu jakiś film, ale nie wiem, czy to jest dobra decyzja, żeby skakać. Tak, to było dobra. To była nawet spoko decyzja, bo teraz jest po bólu. On już teraz czuje, to jest koniec mojego życia. Tylko oj, ten Crow mi bardzo przeszkadza.
Bo wiecie, że Crow mnie teraz zabije po prostu, no wiedziałem. I on to jeszcze z tą Rose'ą wygra. No on to wygra, bo teraz skoczy, no i bang. A, no, już myślałam, że go Rosa zabije. Ale dobra, 6 puszek, dobry wynik, dobry wynik. Gwiezdny żeton i 44 żetony. No spoko. Teraz mam, dobra. No jakby mógł zrobić tak, żebym teraz bił 5000, ale boję się, że będzie trwało wiecznie, a więc Teletubisie mówią pa pa!